Sierpniowy przegląd dotacji obejmuje 8 najciekawszych programów, w których przedsiębiorstwa mogą zdobyć nawet 100% wsparcia. Od platformy STEP z dotacją do 80% i dodatkową premią 5 plus 10% dla projektów inwestycyjnych, po budowę stacji ładowania TEN‑T z pełnym 100% finansowaniem. Łącznie środki wspierają badania i rozwój, zieloną energię oraz cyfryzację, a pierwsze nabory kończą się już 29 sierpnia. Obejrzyj film, aby dowiedzieć się, jak sięgnąć po 80% dofinansowania w kredycie ekologicznym lub w ścieżce SMART, a także 65% na kogenerację dla energetyki i przemysłu i podnieść konkurencyjność swojej firmy. Zanim przejdziemy jednak do części merytorycznej, chciałabym Państwa bardzo zachęcić do pobrania z naszej strony aktualnego przeglądu dofinansowań dla firm produkcyjnych i przemysłu. Przewodnik ten został przygotowany w dogodnej i upragnionej czasem przez Państwa formie PDF, gdzie znajdziecie Państwo ustrukturyzowane, dostępne dofinansowania w podziale na status Państwa przedsiębiorstwa i według Państwa potrzeb, czyli jeżeli posiadacie Państwo potrzebę dotyczące automatyzacji, sfinansowania hal przemysłowych, prac budowlanych, czy też sfinansowania wynagrodzeń, to właśnie według tych potrzeb zaproponowaliśmy Państwu dostępne formy wsparcia. Nasz przewodnik znajduje się na naszej stronie internetowej innovatri.pl /przegląd. Zatem myślę, że możecie Państwo właśnie tam sięgnąć, aby dowiedzieć się, jakie najnowsze formy wsparcia czekają na Państwa. Też chciałabym Państwa zachęcić do oczywiście pozostawienia lajka, łapki w górę, czy też kliknięcia subskrypcji, bo to pozwala rozwijać nasz kanał i dostarczać Państwu najświeższych informacji. Pierwszą formą wsparcia, która powiedziałabym jest bardzo na czasie i bardzo gorąca wakacyjnie, to Platforma Technologii Strategicznych dla Europy, czyli STEP. Jest to dodatkowy program utworzony w ramach piątego priorytetu FENG, który jest formą wsparcia dla wszystkich rodzajów przedsiębiorstw, czyli zarówno dla MŚP, jak i dużych przedsiębiorstw lub też oczywiście konsorcjów.
Mamy do czynienia z różnymi naborami tego konkursu. W sumie jest ich 12 plus 1, bo też jeden dotyczy finansowania projektów, które nie otrzymały ze względu na brak alokacji środków z funduszy pochodzących bezpośrednio z Brukseli. Ale co najważniejsze, jest to dofinansowanie na projekty badawczo-rozwojowe, jak i inwestycyjne. I w przypadku projektów inwestycyjnych możecie Państwo liczyć na wyższy poziom wsparcia, aniżeli ten, który jest dawany Państwu standardowo według tak zwanej regionalnej pomocy inwestycyjnej, bo otrzymujecie Państwo premię w zależności oczywiście od regionu plus 5 czy plus 10% względem standardowej pomocy, na którą możecie liczyć w Państwa regionie. Jakie typy projektów są dopuszczalne w ramach tego programu? Na początku należy stwierdzić, czy Państwa projekt w ogóle dotyczy obszaru technologii krytycznej, czy też elementu łańcucha wartości tej technologii. Mamy do wyboru trzy obszary technologii krytycznych. Zostały one podzielone na grupy Digital i DeepTech, grupa Cleantech czy grupa Biotech. Tylko te obszary technologii krytycznych mogą uzyskać dofinansowanie w ramach programu STEP. W ramach obszaru Digital i DeepTech mówimy o projektach z zakresu sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwa, technologii kwantowych, blockchain czy technologii półprzewodnikowych. Oczywiście ten obszar jest bardzo szeroko opisany. Zapraszam do kontaktu z nami, aby móc Państwu wskazać, jakie dokładnie rodzaje projektów kwalifikują się w ten obszar. Następnie Cleantech, który polega generalnie rzecz ujmując na rozwoju odnawialnych źródeł energii, technologii magazynowania energii, gospodarce obiegu zamkniętego czy dekarbonizacji przemysłu. Trzeci obszar, biotech, skupia się na rozwoju technologii związanych z DNA, RNA, z białkami, innymi cząsteczkami, inżynierią tkankową, komórkową, z optymalizacją, udoskonalaniem technik procesów biotechnologicznych. Skupia się również na rozwoju technologii związanych z genami, wektorami RNA, bioinformatyką czy też nanobiotechnologią. Czyli, proszę Państwa, pierwsze pytanie, jakie musimy sobie zadać, to czy nasz projekt wpisuje się w ten obszar, jeden oczywiście z wybranych, lub czy dotyczy elementu łańcucha wartości tej technologii. Cóż to oznacza? Oznacza to, że możecie Państwo produkować czy rozwijać produkt czy surowiec, który stanowi wejście, jakby jest elementem wejściowym do rozwoju danej technologii. Jeśli chodzi na przykład o inżynierię tkankową i komórkową, to i element łańcucha wartości związanej właśnie z tą technologią są na przykład bufory, które służą do prowadzenia procesów w oparciu o inżynierię tkankową. Jeżeli Państwo działacie w obszarze elementu łańcucha wartości technologii Cleantech, to znaczy, że na przykład dostarczacie produkty, półprodukty, które służą do budowy na przykład paneli fotowoltaicznych, tak? Czyli musimy wskazać, czy przedmiot naszego projektu będzie się wpisywał w element łańcucha wartości, czyli w surowiec, produkt, czy na przykład będzie służyć rozwojowi czy świadczeniu usługi dla właśnie jednego z tych trzech obszarów, czyli będzie w jakiś sposób powiązany z tą technologią krytyczną. Jeżeli nasz projekt wpisze się właśnie w ten obszar, to następnym pytaniem, które musimy sobie zadać, jest to, czy zamierzamy finansować projekt, który będzie miał charakter inwestycyjny, to znaczy, że naszym zamiarem jest finansowanie na przykład infrastruktury produkcyjnej, właśnie zamierzamy zbudować halę technologiczną, aby móc dalej wprowadzać technologię krytyczną, czy też wprowadzać element łańcucha wartości technologii krytycznej na rynek. Jeżeli tak, to nasz projekt powinien zostać złożony, czy wniosek o dofinansowanie powinien zostać złożony do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Możemy również składać wniosek o dofinansowanie projektu, który posiada charakter badawczo-rozwojowy, czyli którego celem są badania i rozwój nad technologiami krytycznymi, czy też nad elementami łańcucha wartości technologii krytycznych. Jeżeli tak jest, czyli jeżeli nasz projekt posiada charakter badawczo-rozwojowy, to odpowiednią instytucją do składania wniosku będzie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. I w zależności od tego, czy składamy wniosek do PARP-u, czy składamy wniosek do NCBR-u, to znów mamy podział na projekty, które znajdują się w tak zwanej ścieżce A oraz projekty, które znajdują się w ścieżce B. Czyli zarówno w PARP-ie, jak i w NCBR-ze możemy składać projekty w ścieżce A i w ścieżce B. Ścieżka A, nazwana innowacyjność, ma za zadanie w przypadku PARP-u wprowadzać wprowadzać produkty, procesy, usługi innowacyjne, przełomowe, najnowocześniejsze. Natomiast w przypadku ścieżki B, w przypadku PARP-u, czyli znów projektów inwestycyjnych, my zamierzamy wprowadzać, produkować produkty, procesy, które charakteryzują się innowacyjnością, ale tylko w skali naszego przedsiębiorstwa. Natomiast celem ich wprowadzenia jest zapewnienie strategicznej niezależności Unii Europejskiej, co oznacza, że my dzięki wprowadzeniu tej technologii, tego produktu, procesu, usługi zapewniamy bezpieczeństwo dostaw, zapewniamy zwiększenie zdolności produkcyjnych, wprowadzamy na rynek Unii Europejskiej nową, przełomową technologię, czyli uniezależniamy się od zewnętrznych dostawców, od krajów, które obecnie na przykład są kluczowym dostawcą do Unii Europejskiej w zakresie jakiegoś elementu do półprzewodnika. Czyli ważna jest ta strategiczna niezależność w przypadku ścieżki B, natomiast w przypadku ścieżki A ważne jest to, żeby wskazać, czy mamy do czynienia z innowacyjnym, przełomowym produktem, procesem, który wpisuje się właśnie w tą technologię krytyczną czy element łańcucha wartości tej technologii. Kolejnym konkursem, który oczywiście jest niezmiennie i pozostaje do dyspozycji Państwa, jest ścieżka SMART. Generalnie ścieżka SMART jest konkursem ogólnokrajowym, który jest przeznaczony również dla wszystkich rodzajów przedsiębiorstw, czyli dla MŚP i dużych przedsiębiorstw, ale występujących w konsorcjach o dofinansowanie. Natomiast najbliższy nabór wniosków, czyli trwający od 1 lipca do 30 września tego roku, to nabór dla konsorcjów, czyli wnioski możecie Państwo składać wspólnie z partnerem. Musimy mieć minimum dwa podmioty, które są wnioskodawcami w ramach danego wniosku o dofinansowanie i mogą to być przedsiębiorstwa, może to być przedsiębiorstwo wraz z organizacją badawczą. Ważne jest to, że liderem takiego konsorcjum jest zawsze przedsiębiorstwo. Ścieżka SMART oferuje Państwu możliwość dofinansowania różnego rodzaju kosztów. Na pewno są to wynagrodzenia pracowników, podwykonawstwo, amortyzacja aparatury, sprzętu, budynków, wynajem powierzchni laboratoryjnych. Możecie Państwo również zakupować licencje, oprogramowanie, patenty, know-how, materiały, surowce. Możecie również Państwo dokonywać budowy infrastruktury do wprowadzania innowacji. I w przeciwieństwie do programu STEP, Ważne jest to, aby Państwa technologia, Państwa projekt wpisywał się w krajowe inteligentne specjalizacje, natomiast nie są one oczywiście tak ograniczone jak w przypadku STEP-a tylko do trzech obszarów. Poziom dofinansowania w tym konkursie jest uzależniony od lokalizacji projektu, wielkości przedsiębiorstwa czy rodzaju przede wszystkim danego kosztu, natomiast może wynieść maksymalnie 80%. Kredyt ekologiczny to cały czas najlepsza forma wsparcia, najlepszy program, który pozwala Państwu na uzyskanie najwyższego poziomu dofinansowania, jeśli chodzi o ogólnie rzecz biorąc energooszczędność, energochłonność Państwa przedsiębiorstwa. Możecie Państwo sfinansować trzy obszary. Pierwszym z nich jest termomodernizacja, czyli wszystkie elementy budynku, które wpływają na utratę energii przez ten budynek. Czyli przykładowo możecie Państwo wymienić izolację budynków, możecie Państwo wymienić okna, drzwi, bramy wjazdowe, dokonać wymiany i ocieplenia stropu dachu, możecie dokonać modernizacji, wymiany samej instalacji grzewczej. Możecie również zagospodarować różnego rodzaju ciepła odpadowe, aby wykorzystać do ogrzania danego budynku. Więc jest to pierwszy obszar. Drugi obszar, który jest możliwy do sfinansowania w ramach tego konkursu, to odnawialne źródła energii, czyli montaż pomp ciepła, instalacji fotowoltaicznych, również magazynów energii. No i trzeci obszar, z którego bardzo często przedsiębiorcy korzystają, a mianowicie wymiana, modernizacja sprzętu, modernizacja linii technologicznych, czyli wszelkich urządzeń, które używacie Państwo do własnej działalności operacyjnej, a możecie je wymienić, zmodernizować, aby ograniczyć zapotrzebowanie na energię. Co ważne, mamy do czynienia obecnie raczej planowany jest ostatni nabór tego konkursu. Będzie on trwał od 24 października do 8 stycznia. Jest przeznaczony dla przedsiębiorstw MŚP, jak również dużych przedsiębiorstw, natomiast zaznaczam, że duże przedsiębiorstwa zatrudniające do 3000 pracowników. Ze względu na to, że konkurs ten wymaga szerokiego przygotowania dokumentowego, między innymi takiego jak audyt energetyczny, audyt efektywności energetycznej czy promesa kredytowa, warto już tym konkursem interesować się dziś, żeby móc wszystkie dokumenty w terminie przygotować i złożyć wraz z wnioskiem o dofinansowanie.
Kogeneracja dla energetyki i przemysłu to kolejny konkurs z branży energochłonności, który pozwala Państwu ją ograniczyć poprzez budowę lub przebudowę jednostek kogeneracyjnych, czyli jednostek wysokosprawnej kogeneracji. Do produkcji energii w tych jednostkach musi być wykorzystywane ciepło odpadowe, OZE, paliwa gazowe czy też gaz syntetyczny lub wodór. W zależności od tego, czy jesteście Państwo przedsiębiorstwem, które prowadzi działalność gospodarczą w zakresie wytwarzania energii, czy też nie, to istnieją wymogi dotyczące minimalnej mocy takiej jednostki kogeneracyjnej i jeżeli Państwo prowadzicie działalność gospodarczą w zakresie wytwarzania energii, to taka jednostka kogeneracyjna musi posiadać moc minimum 10 MW, natomiast pozostałe przedsiębiorstwa mogą ubiegać się o dofinansowanie do jednostek o mocy minimum pół megawata. Dodatkowo możecie Państwo również wnioskować o wsparcie magazynów energii czy też przyłączy do sieci. Konkurs ten prowadzony jest od 22 kwietnia, natomiast 19 grudnia jest ostatnim dniem, kiedy możemy złożyć wniosek o dofinansowanie. A poziom dofinansowania jest dość wysoki, bo dla mikro, małych przedsiębiorstw może wynieść nawet 65%. Przy czym zaznaczam, że oczywiście duże przedsiębiorstwa też mogą być wnioskodawcami, natomiast najwyższy poziom dofinansowania dla tego typu przedsiębiorstw to 45% dofinansowania. Kolejno chciałabym Państwu wspomnieć o programie Wsparcie budowy stacji ładowania dla transportu ciężkiego TEN‑T, czyli programie ogłoszonym przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który jest przeznaczony dla przedsiębiorstw MŚP i również dużych i pozwala, proszę Państwa, na uzyskanie dofinansowania nawet 100%. Konkurs ten upływa z dniem 31 sierpnia tego roku, a pozwala Państwu na sfinansowanie budowy lub rozbudowy stacji ładowania. I w zależności od tego, gdzie ta stacja ładowania jest zlokalizowana, to istnieją wymogi dotyczące liczby punktów ładowania, natomiast ich minimalna moc musi wynieść 350 kW. Możecie Państwo również sfinansować koszty instalacji przyłączeniowej, magazyn energii, czy oczywiście koszty montażu i robót budowlanych.
Digit to oczywiście kolejny konkurs, który jest bardzo pożądany przez wszystkich przedsiębiorców, którzy chcą dokonać transformacji cyfrowej swojego przedsiębiorstwa. Ważne, że jest to konkurs przeznaczony tylko dla sektora MŚP, który prowadzi działalność produkcyjną lub działalność na rzecz firm produkcyjnych, natomiast w zakresie prowadzenia prac serwisowych, czy też w zakresie prowadzenia danej operacji jednostkowej w danym procesie produkcyjnym. Poziom dofinansowania wynosi 50%, a możecie Państwo dokonać zakupu oprogramowania, usług chmurowych. Możecie sfinansować również wdrożenie tego oprogramowania, również wartości niematerialne i prawne, szkolenia pracowników, czy też środki trwałe, jeśli chodzi o sprzęt IT, czyli serwery, routery czy szafy rack. Konkurs ten będzie ogłoszony i będzie trwał w ostatnim kwartale tego roku. Tak podaje Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, która będzie instytucją pośredniczącą, która będzie koordynowała ten konkurs. Następnie promocja marki innowacyjnych MŚP, niezmiennie konkurs, który jest przeznaczony dla przedsiębiorstw MŚP z wybranych sektorów gospodarki. Możecie Państwo sfinansować w ramach tego konkursu udział w targach, koszty osobowe, czyli diety, noclegi, koszty wiz. Możecie Państwo sfinansować wyjazdowe misje gospodarcze, czyli spotkania z Państwa kontrahentami, czy też kampanię promocyjną w internecie. Mówimy tutaj o spotach reklamowych, reklamie w mediach targowych, usługach SEO, SEM czy kampanii mailingowych. Kolejny nabór w tym konkursie, który został ogłoszony, będzie prowadzony od 5 listopada do 8 stycznia przyszłego roku. Chciałabym Państwa również serdecznie zaprosić znów do pobrania naszego przewodnika o dofinansowaniach, bo wiadomo, że nie sposób omówić wszystkich, które mogą, myślę, być ciekawe dla Państwa. Poszczególne instytucje w regionach, czyli w województwach, ogłosiły dla Państwa nowe programy wsparcia. Przede wszystkim są one dostępne dla województwa śląskiego, lubelskiego, opolskiego, zachodniopomorskiego, podlaskiego, podkarpackiego, małopolskiego, lubuskiego czy warmińsko-mazurskiego. A konkursy te dotyczą przede wszystkim projektów badawczo-rozwojowych, czy też wdrożeń, jak również rozwiązań związanych z gospodarką obiegu zamkniętego, czy też internacjonalizacją państwa przedsiębiorstw. Także serdecznie zapraszam do pobrania naszego przewodnika na naszej stronie innovatri.pl /przegląd, jak również zapoznania się z informacjami na stronie, a przede wszystkim również skorzystania z bezpłatnej konsultacji gdzie możecie Państwo poprzez naszą stronę internetową spotkać się ze mną i omówić możliwości uzyskania wsparcia w danym programie. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.